Limbo to gra stworzona przez studio Playdead w 2010 roku. Początkowo wydana była tylko na Xboxa 360, na szczęście rok później pojawiła się również na PS3 oraz PC. Zebrała ona wiele pozytywnych recenzji, prestiżowych nagród, a przede wszystkim dobre opinie graczy. Chwalono tę produkcję za wspaniały klimat, intrygujący świat i nietypową oprawę graficzną. Czy w takim razie Limbo jest cudownym tytułem bez wad i powiewem świeżości w skostniałym rynku gier? Jeśli chcecie się tego dowiedzieć, to zapraszam do mojej wideorecenzji. Autorzy już na początku gry zdecydowali się na nietypowy zabieg. Otóż nie mamy tu żadnego intra, a przy pierwszym uruchomieniu nie pojawia się nawet główne menu. Widzimy tylko chłopca, który budzi się w jakimś czarno-białym świecie, po czym natychmiastowo zaczyna się właściwa rozgrywka. Fabuła Limbo jest nietypowa, ponieważ od początku do końca nie wiemy, kim jesteśmy i gdzie się znajdujemy. Historia jest ciężka do oceny, gdyż tak przedstawiona nie wciąga, ale z drugiej strony skłania do przemyśleń. Każdy gracz może sam sobie zinterpretować wydarzenia, które dzieją się w trakcie gry. To interesujące i niezbyt często spotykane rozwiązanie, które na pewno należy zaliczyć do plusów Limbo. Jednak pierwszym, co rzuca się w oczy, to nietypowa oprawa audiowizualna. Choć grafika w Limbo jest technologicznie dość prosta, to zastosowano efekty, które sprawiają, że omawiany tytuł jest wizualną ucztą. Występują tu tylko odcienie czerni i bieli, do tego obraz pokryty jest ziarnistym filtrem. Sam design świata jest cudowny, choć bardzo brutalny. W trakcie naszej wędrówki nieraz zobaczymy zwłoki, a ogólny wygląd odwiedzanych miejsc działa na gracza depresyjnie. Taki zabieg sprawia, że już od pierwszych chwil rozgrywki wczuwamy się w nietuzinkowy, mroczny klimat Limbo. Nie da się tego wytłumaczyć słowami, a nawet nagraną rozgrywką. Trzeba po prostu zagrać i poczuć to na własnej skórze. Oprawę wizualną uzupełniają jeszcze świetne animacje postaci oraz bardzo dobra fizyka obiektów. Po sukcesie tej produkcji wielu twórców próbowało kopiować styl graficzny Limbo, jednak żadna gra nie osiągnęła takiego wysokiego poziomu. Razem z grafiką idealnie współgra dźwięk. Nie mamy tu muzyki, a tylko odgłosy otoczenia. Przez większość czasu towarzyszyć nam będzie tylko odgłos kroków głównego bohatera, co dodatkowo pozwala wczuć się w klimat i pogłębia uczucie samotności. Jednak Limbo to nie książka czy film, więc sam klimat i fabuła nie wystarczą, by uznać omawiany tytuł za wspaniałą grę. Na szczęście rozgrywka również nie zawodzi. Jak już zapewne zauważyliście, Limbo to połączenie platformówki 2D z grą logiczną. Jednak w odróżnieniu od Braid, nacisk położony jest równomiernie. Potrzebne są zarówno zręczne palce, jak i nieco logicznego myślenia. Poziom trudności zagadek rośnie równomiernie z liczbą pokonywanych etapów. Na początku nie sprawiają niemal żadnych problemów, natomiast pod koniec gry natrafiamy na fragmenty rozgrywki, które zmuszają nas do wytężenia umysłu.
Autorzy zdecydowali się na prosty, ale dobrze działający zabieg. Nie jesteśmy od początku do końca katowani tymi samymi mechanikami rozgrywki, z czasem pojawiają się nowe możliwości, niespotykane wcześniej rodzaje zagadek. Sprawia to, że od Limbo ciężko się oderwać, nie tylko ze względu na wspaniały klimat, ale również na rozgrywkę. Gracz jest ciekawy, co go spotka dalej. Istotną rolą w rozgrywce jest również umieranie. Grę przechodzi się metodą prób i śmierci. Dlatego nasz bohater będzie często zgniatany, omyłkowo posyłany przez nas w przepaść, czy zabijany przez przeciwników. Autorzy jednak przewidzieli częste porażki, dlatego checkpointy są gęsto rozmieszczone i po śmierci odradzamy się zaraz obok miejsca, w którym zginęliśmy. Czy zatem Limbo jest grą absolutnie pozbawioną wad? Niestety nie. Największą wadą jest długość rozgrywki. Całą grę można ukończyć w czasie od 3 do 5 godzin, a po jej ukończeniu nie bardzo jest po co do niej wracać. Nie ma tu żadnych wyższych poziomów trudności czy odblokowywanych etapów. Występują tylko znajdźki, jednak myślę, że niewiele będzie osób, które wrócą do gry tylko po to, by je wszystkie odnaleźć. Podsumowując, największe zalety omawianego tytułu to nietypowa oprawa audiowizualna, wspaniały mroczny klimat oraz wciągająca rozgrywka z dobrze zaprojektowanymi zagadkami. Natomiast do minusów można zaliczyć tylko krótki czas rozgrywki. Limbo to wspaniała gra i powiew świeżości na rynku gier komputerowych. Polecam ten tytuł wszystkim, nawet tym, którzy na co dzień nie przepadają za dwuwymiarowymi platformówkami czy grami indie. Kto nie grał, niech szybko nadrobi zaległości.